Świat się zmienia. Mówi mi to woda, coraz częściej zatruwana dotykiem człowieka. Mówi mi to piasek, przesiąknięty do cna krwią tych, których opuściło już szczęście. Mówi mi to wiatr, niosący przez prerię nieubłagane echa maszyn, napędzających chciwość i pożądanie. Świat się zmienia, a dawne wartości przepadną wraz z ludźmi, którzy by je pamiętali. Widziałem to wszystko. Widziałem, jak ogień pożerał indyjskie wioski, bo ktoś uznał, że kruszec pod ziemią ma większą wartość niż człowiek na niej żyjący. Widziałem dzieci zabierane matkom, uczone języka niezrozumiałego dla ich bogów. Teraz każdy obszarpaniec z blachą uważa się za sprawiedliwość. A ci na górze, oni mają już inne zabawki. Pociągi, fabryki, banki. Strzelają rzadziej, ale ranią głębiej. Miasta rosną szybciej niż drzewa. A człowiek, cóż, człowiek gubi się między murami, gubi się w pośpiechu. Dla takich jak ja nie ma już miejsca. Za dużo blizn, za mało cierpliwości do nowych czasów. Ale jeszcze oddycham. Jeszcze potrafię odróżnić prawdę od iluzji. Ziemia, po której stąpam, pamięta lepsze dni. Może nawet i mnie zapamięta. I choć nie jestem święty, nie jestem też tym, który zamknie oczy i przejdzie dalej, jakby nic się nie działo. Bo kiedy wiatr niesie krzyk z gór, a ziemia drży pod ciężarem chciwych stóp, ktoś musi jeszcze pamiętać, po co było warto walczyć. Tak, świat się zmienia. Ale ja wciąż tutaj jestem, z moim starym koltem, sumieniem cięższym niż sakwa ze złotem i resztą zasad, których nie da się sprzedać. Jeszcze nie.